Czy zodiakalny lew może zdradzać? Jak każdy znak, lew też może zdradzać i tutaj troszeczkę na ten temat. Lwy są znakiem wiernym, jest to znak stały, są one szlachetne, są honorowe, ogólnie są one oddane i wierne, są też bardzo hojne. Jednocześnie lew posiada w sobie mocno aktywny ten żywioł ognia, jest to ogień w takim bardzo fajnym położeniu. Jest rządzony przez słońce, więc lew ma dużą potrzebę bycia widzianym, bycia podziwianym, tego, żeby się nim zachwycać. Więc jeżeli chcemy, żeby lew był wierny, musi on po prostu być pod tym kątem odpowiednio dokarmiony, usatysfakcjonowany tą ilością uwagi i zachwytu, który jest mu potrzebny. Lew też lubi błyszczeć, lubi też zdobywać różne rzeczy, więc lubi też się pokazywać, jest to taki ekstrawertyczny znak, więc też dobrze, kiedy ma partnera czy partnerkę, których może pokazać. Wtedy też jest to korzystne. Ogólnie lwy są zazwyczaj wierne, chociaż spotkałam się z przypadkami, kiedy lwy dokonały zdrady. W innym miejscu mówię o tym więcej o wierności.